No i witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnej części walentynkowych zmagań z questami, a chyba to druga część będzie. Jestem tu dzisiaj z Elwą oraz z Nysią, które bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witam, które będą ze mną jeździć i sobie żartować. Mamy oczywiście grupę. Dobra, to zaczynamy, nie przedłużajmy już dłużej, ponieważ tutaj jest bardzo, bardzo dużo questów do zrobienia. No i ten odcinek będzie bardzo, bardzo pocięty, więc dobra. No witaj, Lilianek leci podekscytowana? Naprawdę? Co? Nerwowa? Motyle w brzuchu? Co ja zakochana jestem? Co ty? Ha, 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 wyglądasz na trochę zagubioną. Chyba nie zapominałaś, prawda? Przecież nadchodzą walentynki! Już poszły sobie. Jestem tak bardzo tym podekscytowana, że ledwo stoję na nogach. To usiądź. E, tylko e, tyle do przygotowania, że będę musiała poprosić cię o przysługę. Zakładam, że nawet nie muszę cię prosić. Zawsze tak chętnie wszystkim pomagasz. Zgadzasz się, z, zanim w ogóle poproszę cię o pomoc? Zgadzasz się, zanim w ogóle poproszę cię o pomoc. Może właśnie tak czuję, czujesz, czujesz się w walentynki. Wszyscy są przyjaźni i chcą okazać trochę więcej miłości. Ty jednak jesteś wyjątkowa, bo zawsze chcesz komuś pomóc. I znów zaczęłam paplać o czymś zupełnie bez sensu. No dzięki! Dzięki, jestem czymś zupełnie bez sensu. To tak, to takie typowe dla mnie. Wracając jednak do tematu, pomyślałam o organizacji specjalnego menu w kafejce z okazji walentynek. Lilian, wszystko wydaje się być takim uroczym przy- pomysłem, ale wydaje się, że jest za dużo do zorganizowania. Tak dużo ch- chciałabym zrobić, ale nie wiem, jak znajdę dodatkowy czas. Och, tak, pomożesz? Fantastycznie. Mm. Stokrotne dzięki. <laughs> Zapowietrzyłam się. Musimy troszkę wzbogacić menu w deko- o dekoracje i ozdoby związane z tematem walentynek i upiec specjalne ciasto walentynkowe na sprzedaż. Muś, masa rzeczy do zrobienia, ale, na, ale razem sobie na pewno poradzimy. Jeśli zaczniesz pracę z menu, ja zajmę się dekorowaniem, dekorowaniem. Mhm, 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 mhm. Dajcie mi chwilkę, muszę sobie popić. Dobry soczek, dobry. Okej, mm, idziemy dalej. Czytam tak, staram się tak szybko czytać, żeby wiecie, wszystko szybko, szybko poszło, bo tego jest strasznie dużo do tego czytać tutaj tej Catherine i to jest straszne. Dobra. Tam znajdziesz trochę czerwonego papieru. Weź te różyczki, nożyczki i wytnij, co tam się drze któraś. Kilka czerwonych serduszek, które przyczepimy do menu. Dobra. Ja sobie zejdę z kunia. Mamy nożyczki.
Mm, no, w studii nie będziemy wycinać. Gdzie to jest? Te, bo się zgubiłam, no. Tutaj. <laughs> Boże, daleko poszłam. Dobra, tniemy. Jedno serduszko. Drugie serduszko i jeszcze jedno serduszko. Siupsi. Dobra, lecimy dalej. Och, jakie cudowne serduszka udało Ci się wyciąć, Lilian. Będą idealnie pasować do menu. Yy, zastanawiasz się, czy, przykle- czy przykleić je. Jak? Tak? Jak ona ma ładną kokardkę w ogóle tutaj. Yy, czy może w ten sposób? Dobra, chodź tutaj. No chodź tutaj. No chodź tu. Co myślisz, Lilian? Myślisz, że jak powinniśmy przymocować papierowe serduszka do menu? Masz takie super pomysły, Lilian, na te menu. Nie wiem, który będzie najlepszy, dlatego najlepiej będzie, jeśli ty wybierzesz. Ja tylko wezmę klej, dzięki któremu możesz przymocować serduszka do menu. Hmm, to dziwne, był tutaj jeszcze przed chwilą. Jest! Ha, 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 klej przylepił się do mojej kieszeni. <laughs> Proszę bardzo, weź go i przyklej poprawnie serduszka do menu. A czy ja właśnie nie miałam pomyśleć, jak ja mam to zrobić? Bo nie ogarniam tego, co ona do mnie mówi w sumie. Dobra, nieważne. Pierw serduszko, potem klej. Pierw serduszko, pierw serduszko, potem klej. Pierw serduszko. Opisy możecie poczytać, jeżeli nie, nie ten. Potem klej. I uzyskujemy takie coś. Ok, lecimy dalej. Są prześliczne. Na pewno będą pasować do budowania romantycznej atmosfery w kafejce. Nie mogłabym tego sama zrobić lepiej. Och, co? Czekaj, mówisz, że całkowicie skończyłaś z menu? Ale tak całkowicie? Ja nie zaczęłam jeszcze nawet dekorować. Jak ten czas szybko płynie. Pomocy, panika, oddychaj, Catherine, oddychaj. Przyj, jeszcze do tego powiedz. Nie panikujmy tak bardzo, to ty panikujesz, nie ja. Co ja w ogóle mówię? Mamy kilkaset powodów do paniki. Spokojnie, spokojnie, uff. Spokojnie, Catherine. Ona jest normalna, czy tak nie do końca? Po prostu oddychaj. Przepraszam, co mówiłaś? Super pomysł, Lilian, ty zaczniesz z dekoracjami, a ja zacznę wypieki. Ach, aby było... Yy, Mm, naprawdę romantycznie myślę, że powinnyśmy ustawić świece na stołach. Świece powodują, że wszystko jest tak romantyczne. Pamiętaj moją pierwszą randkę. Pamiętam. Co? Pamiętaj moją pierwszą randkę. Ach, co to był za wieczór. Pamiętaj powinno być. Jedliśmy lasagne, lasagne na randce. Wiecie, że ja swojemu Sebastianowi, jak do mnie przyjechał e, do domu, znaczy nie jako pierwszy raz, tylko jako zjeżdżał do Polski, też zrobiłam lasagne. To była taka pierwsza randka w Polsce w naszym nowym mieszkanku, powiedzmy, no nie naszym, albo wynajmowanym, ale wiecie o co chodzi, no wiecie, nie? Też zrobiłam lasagne, wow! Dwa łebki tutaj stoją, koników, chyba to są dziewczyny. Eee, dobra. Miałam na sobie uroczą, em, uroczą niebieską sukienkę w kwiatki e, i były też świece. U nas też były świece. Prawdziwe, piękne świece. Jest coś naprawdę magicznego w blasku świec. Och, co ja w ogóle wygaduję. Nie mamy czasu na pogawędki. <clears throat> Wspomnienia starych czasów. Jeśli chcemy, aby wszystko było gotowe, musimy zacząć je od, ra- od razu. No dobra, to musimy zacząć od razu. To tutaj jest siups, jedna świeca. Słodkościowa świeca. Siups, druga świeca. I jeszcze tutaj jest siups, trzecia świeca. Proszę bardzo. Mamy świecę. Chodź tu, Catherine. Wygląda uroczo i przytulnie. Cudownie czuję się, jakby moja ostatnia randka była wczoraj. <laughs> Dobra. I teraz sobie zwinęła Catherine. Okej, skup się, Catherine, skup się. Czy należysz, czy yy, rozłożysz nowe menu na stołach? Co zrobiłam ze swoją łyżką? Gdzie odłożyłam fartuch? Hmm, tutaj się, są wszystkie menu. Wyglądają naprawdę uroczo. Yy, możesz je rozłożyć na stołach. Ja zacznę wtedy pieczenie ciast. Jak nie wiesz, gdzie jest łyżka i swój fartuch. No spoko. Poszukajmy. Łyżka, łyżka, łyżka. Może powinnam użyć trzepaczki do piany? No spoko. Widać, że jest bardzo roztrzepana. Bez tej trzepaczki. Już jej nie potrzeba trzepaczki. Dobra, mamy to menu znowuż. Rozkładamy menu. O jak słodko. O jak słodko. I o jak słodko. Dobra. Dziewczynki tu stoją. Mm, okej. Okay. Jak ładnie to wygląda. Co masz na myśli, pytając o pieczenie? Okej. Chyba zapomniałam. Dobra, mamy teraz tak. Pieczenie z jajkami i zacznij pieczenie z mlekiem. No tak, pieczenie, całkowicie o tym zapomniałam. Szukałam mojego fartucha. Nie, nie dam przecież rady bez niego. Wtedy za- zaczęłam myśleć o lasagne. Lasagne. Oj, jakie to było dobre, niemal magiczne. Zastanawiam się, jak oni to zrobili.
Musieli mieć bazylię. Może użyli świeżej zamiast suszonej. Jakich innych przypraw mogli użyć? Czosnek? Niedźwiedzi i pieprz? Czekaj, spróbuję zrobić to ponownie. Byłam tak na tym skupiona, że zapomniałam o innych rzeczach. Rozmawiałyśmy o pieczeniu. Tak, zobaczmy. Potrzebuję jajek. Och, jaja zawsze, zawsze kojarzą mi się z jajecznicą i naleśnikami. Pychota. Wyobraź sobie smażoną, gorącą, smaczną, gorącą jajecznicę na śniadanie. W każdym razie jaja, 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 ja, ja tam. Jaja. Przecież to oczywiste, dlaczego nie możesz się skupić, Catherine. Jeśli mamy mieć jajka, powinny być one od Suzany. Nie znajdziemy jej, <clears throat> nie znajdziemy jaj lepszej jakości. Suzana stoi tam i pilnuje, z, pilnuje w zawodów. W zawodów? Serio? Jeździeckich, chyba zawodów jeździeckich. Nie wiem, gdzie udaje się jej znaleźć te jajka, ale, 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 ale są naprawdę <laughs> najwyższej jakości. Prawie tak dobre jak, jak to lasagne, o której, lasagna, o której ci mówiłam, ci wspominałam, sorry. Chociaż nie, nie, można tych rzeczy porównywać. Chociaż nie, nie można tych rzeczy porównywać, sorry. Są tak różne. Byłoby to jak porównywanie mnie i ciebie, no dzięki. <laughs> Jeśli chodzi, jestem lasagną czy jajkiem? Hmm, wolę być lasagną. Jeśli chodzi o jazdę. E, tak, tak. Nigdy nie ukończyłabym wyścigu, który organizuje Suzana. Ale jestem absolutnie przekonana, że ty raczej sobie z nim bez problemu, że ty radzisz sobie z nim bez problemu. Jestem tak, jestem jak bryła lodu, kiedy wsiadam na konia. Czy uważasz, że koń będzie w stanie podnieść lodówkę? Boże, o czym ona mówi? Heł? Ups, czy możesz pojechać do Suzany i porozmawiać z nią o jajkach? Dziękuję, że muszę, dziękuję, ja muszę zrobić, zarabiać, co? Zabrać się za pieczenie. Sorry, mam już takie myśli w głowie od tego czytania tych bzdur, że masakra. Dlaczego jest tak późno? Pomocy. Dlatego, że pierdolisz bez sensu. Przepraszam. E, dobra, jeszcze raz tutaj musimy kliknąć, bo pojedziemy sobie zaraz po mleczko. Skup się, Catherine, skup się. Lilian, muszę skupić się całkowicie na pieczeniu. Czego więcej potrzebuję? Tak, wiem już, potrzebuję mleka. Pojedź do far- na farmę słonecznikowych pól i porozmawiaj z Martiną, od której zawsze kupuję mleko. Ach, ach, farma jest fantastyczna. Jeśli kupisz mleko, kupuj najlepiej, najlepszej jakości zawsze.
To powtarzam, jeśli raz kupisz tam mleko, zawsze będziesz to robić. Kilka lat temu przychodziła, przychodziła, przychodził do kuchni, do kawiarni starszy mężczyzna i kupował gorącą czekoladę każdego ranka. Zawsze powtarzał, że jeśli chcesz mieć naprawdę pyszną, gorącą czekoladę, musisz iść, <clears throat> użyć odpowiedniego mleka i kakao. To on nauczył mnie, jak ją przyrządzać. Był bardzo słodki, ale zakładam, że musiał się... Słodki? Gdzieś przeprowadzić. Mmm, słodki, zakochała się, ale mamy kogoś konia tutaj na ekranie. Przepraszam, mówiłam coś o mleku? E, tak, masz rację, potrzebuję mleka do moich wypieków, pomocy. Pomożesz mi? Pojedź i porozmawiaj z Martiną Sanfield, a ja zacznę e, pracować. No to może zacznij i nie gadaj. Dobra. E, Okej. E, gdzieś tu był mój koń. Tu jest mój koń. Lecimy po jajka. Lecimy po jajka, lecimy po mleko i to będą questy, które będę musiała wymienić tak samo jak u Donalda. Dobra. Yy, aha, Catherine piecze i potrzebuje jajek. Tak. Jajka, które dostaje Catherine, składają y, dzikie kurczaki, y, które biegają wokół toru wyścigowego. Staram się to zachować w tajemnicy. Nie chcę, aby masa ludzi kręciła się tutaj za jajkami kurzymi. Szczególnie, że, że przebiegają tędy, przebiega tędy tor wyścigowy. Kury należą do starej pary, która mieszkała tam na skale konika morskiego, ale wyprowadzili się oni, a kury pozostały. Staram się dbać o nie, nawet im dawać im wodę i ziarno. Ale ostatnio zdziczały one trochę i zaczęły biegać po okolicy. Jeśli udasz się na przejażdżkę po okolicy, na pewno znajdziesz jakieś jajka, jeśli dobrze się przyjrzysz. Kiedy zbierzesz jajka, wróć do mnie, a ja zaopiekuję, zapakuję je do pudełka, abyś mogła bezpiecznie zabrać je do Catherine. Aha, czyli jak będę jechała z jajkami tam, to będzie niebezpiecznie. No dobra. A tu już będzie bezpiecznie, tak? No, bardzo sensownie. Bardzo, bardzo sensownie, naprawdę tak sensownie, że aż wcale. Dobra, musimy zebrać trzy jajka. Mm, trzy jajeczka musimy zebrać. I będę jechała torem, gdzie jeździłam w sumie z Wiki. Znaczy na Wiki. Tak, tu jest jedno. Yy, tu jest drugie. No to trochę inaczej niż na Wiki. No ale dobra. I tu gdzieś będzie trzecie.
Dobra, lecimy teraz do tego, dziewczyny do mnie jeżdżą. Jeżdżą się pewnie śmieją tam, głuptasy, dwa. Eee, lecimy do, do Suzanne? <laughs> Do S- <laughs> Dobra. Okej. <clears throat> Świetnie udało Ci się znaleźć jajka, po prostu wybornie. Wyglądają fantastycznie. Okej, dawaj tego questa. Om nom. Zanim zabierzesz jajka do Catherine, chciałabym prosić Cię, abyś zachowała w tajemnicy, skąd one pochodzą. Nie chciałabym, aby masa ludzi kręciła się po okolicy, szczególnie wzdłuż toru wyścigowego. Mówiłaś już to. Zabierzesz jajka do Catherine? Super! Włożyłam je do pudełeczka, do pudełka, żeby nic im się nie stało po drodze. Mam nadzieję, że będziesz mieć udany dzień. Dziękuję wzajemnie Tobie, życzę udanego dnia. E, dobra, lecimy dalej. Dziewczyny tutaj patatajają. E, cudownie, dostałaś jajka od Suzany. Dzięki, Lilian. Tak, są najlepszej jakości, bo są prosto z ziemi od jakichś dziwnych kur, których nikt o nie... Znaczy ona tam o nie dba, powiedzmy. Dobra, lecimy teraz do Martiny wydoić krowy. Doić krowy. To trzeba będzie zrobić kilka razy. E, to naprawdę. E, ale bardziej wkurzające w sumie jest zbieranie jagód. To nie do końca wkurzające. Jak się zbierze ich dużo, to nie jest tak bardzo wkurzające. Jagód i truskawek, znaczy jagód, truskawek dzikich, czyli poziomek. Ja nie wiedziałam, że poziomka to truskawka dzika w sumie, chłops. E, a może wiedziałam, a zapomniałam? Nie wiem, gdzieś mi się obiło o poziomkach, ale jakoś nie, nie pamiętałam o tym zupełnie. Dobra, mm, tu jak widzicie mam dużo questów, bo i od Sagi, i od Frei, i od Filipa. Mam na reputację i od Martiny też mam jakiś quest, ale no na razie, o widzicie? Na razie nie będę sobie tutaj, wiecie, tego robić. Temu poświęcimy inny odcinek. Witaj, udanych walentynek, Lilian. Mm, ach tak, Catherine potrzebuje więcej mleka i poprosiła cię, Lilian. Poprosiła ciebie, Lilian, abyś pomogła jej w dostawie. Wiesz, co masz robić. Weź puste wiaderko, wiadro i idź do stodoły wydoić krowy. Kiedy skończysz, wróć do mnie, a z wiadrem mam na zbyciu butelki, do których możemy przelać mleko. No i to jest sens, tak? Przychodzę z wiadrem i, i tak dalej, tak? A nie tam, że tam jajka bezpieczne są, bo przejechałam parę kroków. A tu są niebezpieczne, bo przejechałam więcej. No, nieważne, tak wiecie. Dobra, lecimy doić krówki. Wiadomo, musimy coś zrobić, tak? No ale trochę to jest takie naciągane i to widać bardzo. Dobra, mu jeden.
Mu dwa. I mu trzy. Ej, ej, hmm. Wiecie co? Zaraz będę.